Idziemy. Co jest ciekawego w tym? Już muszę wam powiedzieć od samego początku. Muzeum to, czy nie wiem jak to nazwać, to coś, co będziemy za chwilę oglądać, jest absolutnie za darmo. Także jeśli macie ochotę się tu wybrać do Salzburga, kurczę, już to widzę. Muszę wam powiedzieć, wygląda to imponująco. Więc zobaczcie, jak się wchodzi. Takie to oto atrakcje są na dzień dobry. I muszę wam powiedzieć, że nie jest to Luftwaffe. Sam obiekt też jest nieźle imponujący, muszę wam powiedzieć. Proszę bardzo. Red Bull Racing. Bolidy Red Bulla, które był moment, musicie przyznać, jeżeli ktoś się interesuje wyścigami F1, robiły naprawdę robotę. No, patrzcie. Uhu, polski akcent w Red Bullu mamy. Orlen. Nieźle, co? Honda. Nie patrzcie tu, no, nawet na piórze też jest. No, kto by pomyślał? Słuchajcie, no jestem nieźle zaskoczony. Oczywiście pozytywnie. Jakie fele, patrzcie. Patrzcie, jakie fele normalnie. Szerokościowo. Du, du, du. Kurczę, to się, myślę, że jest dwa razy szersze niż normalnie. No, chciałbym przyłożyć rękę do tej opony, ale trochę jest za daleko. Bym wam pokazał, jaka jest różnica między normalnym autem a tym. Ale no, jest szerokie, no. Ciekawa ta rzeźba. Moim zdaniem imituje skrzydła. No bo gdzieś tam oprócz byka, gdzieś jeszcze te skrzydła w tej historii Red Bulla występują. Ale oczywiście każdy może mieć swoje zdanie na ten temat, z czego to wykonane jest, metalowe. Także no tak to jest. O, patrzcie to, kurczę, fajna zabawka. Jakiego bysiora zrobili mechanicznego. Kurczę. Piękna sprawa, co? Trochę jak Transformers, można by powiedzieć, nie? Taki transformersowy bysior. No dobra, idziemy dalej, zobaczyć, co tu się dzieje. No, słuchajcie, no muszę wam powiedzieć, naprawdę obiekt jest super. Oczywiście sklep, fanshop. Chyba tak to należy nazwać, nie? Fanshop.
Można się zaopatrzyć oczywiście w jakieś czapeczki, koszuleczki, rajtki, nawet w jakiegoś, nie wiem, to Hamilton jest? Hamilton jeździ w ogóle w Red Bullu? Nie wiem. Jak wiecie, to dajcie znać. Nie wiem do końca, się nie orientuję. Ale tak jakoś wyglądał. O kurde, jakiś silnik. Ja nie mogę, słuchajcie. To trzeba zobaczyć. To trzeba zobaczyć, bo to jest warte uwagi. Silnik takiego, wiecie, starego typu, nie? W formie okrągłej. Nie wiem ilu cylindrowy, ale wygląda przepięknie, słuchajcie. Wow. No i tu niby są śmigła trochę popcinane, ale to jest coś pięknego. Niesamowite to jest. Tu mamy samolocik, to są, wiecie, na tych pokazach, co tam sobie latają, nie? O, ale jest tu, zobaczcie, tak jakby niby z drugiej wojny światowej, ile zestrzelonych ma Adolfów. Piękna maszyna, prawda? Tu następna. Piękna maszyna, tu też piękna maszyna. No wiecie, taką firmę jak Red Bull stać na to, żeby kupować takie piękne zabawki, no bo przecież wszyscy jesteśmy świadomi tego, że Red Bulla w tych czasach jeszcze nie było, ale może sobie takie zabaweczki kupować. Ale zobaczcie, te innowacyjne. Kurczę, szkoda, bo tu nie można przejść tędy. Ale no nie, nie można przejść tędy, bo bym pokazał tutaj, patrzcie, ten coś ala, jak to? Iron Man, nie? Zobaczcie, gość, człowiek z latając, no ze skrzydłami, o tak, człowiek, sam człowiek, nie? Z tego co wiem, to Red Bull bardzo mocno prowadzi testy w tym kierunku. Więc może <laughs> niedługo zamiast latać samolotami będziemy sobie latać takimi rzeczami, no kto wie, no kto wie, no. Kolejny bolidzik. Kurczę, wszedłem tam, powiem wam i pokazał wam, jak to wygląda. Tu normalnie można chyba wejść w jakiś inny dzień, bo jest bar i tam pewnie jakieś driny sprzedają, albo same Red Bulle, nie wiem. I wtedy można się ogarnąć wokół tych bolidów, ale w tej chwili jest zamknięty. No niestety nie da się.
O, tu jaka maszyna, zobaczcie. To taki szkoleniowy trochę, nie? Chyba jak u nas w tych... Jak to się nazywają? Nie pamiętam, jak się u nas nazywają te samoloty. Ale sam samolot jest całkiem przyzwoity, nie? Odrzutowy. Tu macie silniczki odrzutowe. Pięknie to wygląda. Maszyna. No. Niezłe maszyny. Spójrzcie na to. Tam kolejny bolid pomiędzy... O, tu w ogóle dwa bolidy są. Trzy, cztery. O kurde, jest ich tu trochę jeszcze. Śmigłowce. Tylko tu akurat, patrzcie, no, niby jest Red Bull w Austrii, a na tym ma flagę niemiecką. Nie wiem czemu akurat tak. No dobra, no, nie będziemy się czepiać historii, że to tam wąsaty chłop ogarnął kiedyś tą Austrię, ale to no, bolidy naprawdę widać, że są niesamowite, że pracy jest w to włożone, że konstruktorzy musieli się tu przy tym napracować. Świetnie to wygląda, muszę wam powiedzieć. Czemu wszędzie są flagi niemieckie? To mnie ciekawi. Skoro jesteśmy w Austrii. O, tu jest akurat flaga austriacka na tym śmigłowcu. Tu zobaczcie, jaka piękna też maszyna, nie? Stańmy na chwilę, zachwyćmy się. Ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięciocylindrowa maszyna. Pięknie, pięknie. Szkoda, że takie weszły porąbane przepisy, bo takie maszyny były bardzo łatwe w obsłudze i właściwie każdy trochę bardziej ogarnięty człowiek na świecie mógł sobie takim czymś latać. A tutaj niestety, no, w tej chwili są przepisy takie, że niestety nie można już sobie tak samemu to wymyśleć i sobie latać. Kolejny bolid, zobaczcie, jak pięknie wygląda.
No z tego co wiem, to są to oczywiście maszyny w 100% sprawne i mogłyby w każdej chwili dalej latać. Może nawet latają gdzieś na jakichś pokazach, nie wiem. Ale... O kurczę, co to jest? Tomahawk? Nie, jak to się... Nie, Tomahawk to jest jakaś rakieta, nie? A to... Jak się nazywają te amerykańskie te śmigłowce? Nie, kobry? Nie, jak one się nazywają? Kurczę, piękny. Jest działko. A przynajmniej to, co nim powinno być. O, tu jest wysięgnik kamery. Obok. Wow, jakie to ma łopaty. Muszę wam powiedzieć, że nie widziałem, że aż tak wielkie. Black Hawki, o, tak to się nazywa. Black Hawki. Nieźle to wygląda. Ale jest na zewnątrz, słuchajcie. Nie wiem, czy kojarzycie ten film z DiCaprio. On tam właśnie na koniec tego swojego filmu latał taką maszyną. Oczywiście był konstruktorem tej maszyny. Chyba tam coś chodziło, on gdzieś pracował dla Panamu. Znaczy firmy Panam lotniczej. Albo on ją w ogóle założył, nie pamiętam już dokładnie, o co chodziło w tym filmie. Ale no dokładnie taki to był właśnie samolot. Pięknie to wygląda. No, powiem wam, warto tu przyjechać. Zwłaszcza, że to jest tutaj wszystko za darmo. Srebrny bolid kolejny. O co chodzi z tymi, nie wiem, tam jakieś GPS-y są, czy co oni tam kładą i to od czasu do czasu, słuchajcie, pika. Musi przyjść ochroniarz i to musi wyłączyć. Nie wiem, czy to jest jakieś zabezpieczenie przed tymi, co tam wchodzą, czy o co chodzi, nie wiem, ale... O, kolejny silnik, zobaczcie. Zobaczcie, jak to wygląda. Ua. Uuu, raz, dwa, trzy, sześć i sześć dwunastocylindrowy silnik, zobaczcie. I znowu jakiś latający ktoś tam. No dobra, słuchajcie, no jak macie ochotę skomentować to, co zobaczyliście, to proszę bardzo, namawiam was do tego jak najbardziej. Czy warto tu przyjechać? Moim zdaniem jak najbardziej. Jakbyście byli oczywiście w Austrii, bo celowo stricte tu przyjechać nie ma po co, bo to jest bardzo niewielkie jakieś muzeum. Ale no robi wrażenie, muszę powiedzieć. Dajcie znać, co o tym myślicie. I czy na przykład chcielibyście więcej takich oglądać miejsc jak to. Pozdrawiam.